Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na przewodnik po produktach kuchni japońskiej. Wiele osób pyta mnie w komentarzach, jak i w takich wiadomościach prywatnych o niektóre składniki, więc myślę, że ten film się może niektórym osobom bardzo przydać. Będzie to dłuższy troszeczkę film, więc zajrzyjcie do opisu filmu, gdzie będą umieszczone po prostu takie przedziały czasowe, gdzie dana sekcja będzie w filmie umieszczona, na przykład gdzie są sosy, gdzie jest miso i tak dalej, i tak dalej. A teraz już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Zaczniemy może od ryżu. Jak widzicie, ja ryż przechowuję w takim dużym słoju. Przeważnie kupuję takie opakowanie około 10-kilogramowe ryżu do sushi. Proszę bardzo, tak wygląda ten ryż. Myślę, że jeżeli kochacie japońską kuchnię, to to jest produkt konieczny. Już się tutaj zaprezentował, więc można go odstawić na bok. I teraz przejdziemy może do sosów sojowych. Jak wiecie, ja najczęściej używam, jeżeli chodzi o japońską kuchnię, sosu Kikkomana. Ten akurat sos jest wyprodukowany w Japonii, ale na nasz rynek najczęściej wypuszczane są sosy Kikkomana, które są produkowane w Holandii. Też są bardzo dobre, ale jeżeli będziecie mieli okazję kupić taki oryginalny japoński, to tym lepiej. Ja oczywiście kupuję duże opakowanie, bo dużo gotuję, więc szybko się zużywa i zawsze brakuje później. Tutaj mam taką ciekawostkę. To jest biały sos sojowy z dodatkiem dashi. Jest w takim specjalnym opakowaniu próżniowym, dzięki czemu zachowuje dłużej swoją świeżość. Jest to taki sos, który można wykorzystywać nie tylko do przyprawiania, można też używać do różnych sosów, nawet można sobie przyprawić po prostu ryż. Ja bardzo lubię właśnie sobie jeść ryż taki świeżo ugotowany z odrobiną takiego sosu, na to na przykład jajeczko i macie już gotowy posiłek, bardzo smaczny. Kolejny bardzo smaczny i bardzo śliczny sos to jest słodki sos sojowy japoński. Ja bardzo lubię ten sos, szczególnie w takim jednym daniu, które prezentowałam u siebie na kanale. Ryż smażony z czosnkiem i z miso i właśnie z dodatkiem tego sosu sojowego jest po prostu przepyszny. I tutaj mam świeży sos sojowy z dodatkiem kombu, czyli taka wersja dla osób na diecie wegańskiej i wegetariańskiej. Tutaj nie będzie dodatków dashi, czyli tych dodatków rybnych, więc oczywiście możecie śmiało stosować. Jest naprawdę bardzo smaczny, też przyprawiam nim z reguły ryż.
A tutaj taka ciekawostka, to jest sos sojowy ponzu, czyli z takim cytrusowym aromatem. Z reguły ja go używam do sashimi albo do dressingów do sałatek. I jak już jesteśmy przy sosach, to warto wspomnieć też o sosie do makaronu soba i do przyprawiania też zup różnych. Ja przynajmniej tak przyprawiam. To jest mentsuyu, a to jest sos tsuyu. Tu już widzicie, zostało go niewiele. Można go też używać do makaronu udon z tempurą. Naprawdę bardzo smaczny, polecam. I dla fanów pierożków gyoza, jeżeli Wam się nie będzie chciało zrobić takiego domowego sosu do maczania pierożków, to możecie też spotkać właśnie taką wersję już gotową, polecam. I kolejne płynne dodatki i przyprawy to jest bardzo dobry ocet ryżowy. Ja sobie nie wyobrażam gotowania po japońsku bez tego octu. Bardzo lubię akurat ten ocet z tej firmy, także Wam polecam. Wszystkie te produkty możecie znaleźć naprawdę w wielu sklepach z azjatycką żywnością, nie tylko stacjonarnych, ale i tych internetowych. Jest coraz więcej na naszym rynku właśnie takich opcji, więc korzystajcie. Ja też Wam podlinkuję w opisie filmu kilka adresów, żeby Wam troszeczkę pomóc. I teraz kolejny dodatek, który ja wykorzystuję do gotowania, to jest sake. To jest sake, którą sobie przywiozłam jeszcze z Japonii, z pięknych czasów, jak można było podróżować. To jest takie opakowanie dwulitrowe, to jest takie specjalne sake do gotowania, ale powiem Wam szczerze, próbowałam kiedyś, jak smakuje i naprawdę jest całkiem niezłe. I u nas można dostać taką opcję. Akurat powiem Wam szczerze, że próbowałam się przekonać do wypicia tej sake, ale teraz mi chyba bardziej odpowiada do gotowania. Wolę po prostu inny rodzaj, więc na pewno się nie zmarnuję, bo też wykorzystam do gotowania. Kupiłam ją w Auchan. I jeżeli chodzi o kolejny dodatek płynny do gotowania, to jest mirin. Mirin znajdziecie na rynku w dwóch wersjach, w wersji alkoholowej i bezalkoholowej. To jest akurat wersja bezalkoholowa, naprawdę bardzo fajna przyprawa. Korzystajcie z niej, bo dzięki temu dodatkowi naprawdę sobie podbijecie smak niektórych potraw. Moja córka jest wielką fanką okonomiyaków, naprawdę uwielbia, więc u nas w domu nie może zabraknąć sosu do okonomiyaków. Jest dostępny w takich dwóch opcjach, to znaczy to wydaje mi się, że one się właściwie chyba niczym nie różnią, tylko opakowaniem. Także sosy do okonomiyaków. No i tutaj jest mój ulubieniec, czyli majonez japoński. Po prostu kocham, kocham, kocham. Ja sobie nawet smaruję chleb tym majonezem, naprawdę tak mi smakuje. Myślę, że powinniście spróbować chociaż raz, żeby się przekonać naprawdę, że jest różnica w smaku i myślę, że niektóre osoby już jak raz spróbują, no to przepadną tak jak ja. Także szukajcie właśnie majonezu japońskiego, zwłaszcza z firmy Kewpie.
Jeszcze ten bobas jest taki kawaii, więc już w ogóle chyba nie muszę bardziej zachęcać. I tutaj mam sos buldog. To jest sos do przyprawiania kotletów wieprzowych oraz do przyprawiania krokiecików. U mnie na kanale są krokieciki, więc spróbujcie koniecznie, spróbujecie i przepadniecie, zobaczycie. I mam taki dressing sezamowy też, który jest bardzo dobry do maczania w nim mięsa, ale też można przyprawiać różnego rodzaju sałatki, doda takiego fajnego sezamowego aromatu. Naprawdę jest pyszny, spróbujcie koniecznie, jak się Wam uda go znaleźć. Tak Wam powiem, że większość tych produktów ja kupiłam w Polsce. Oprócz oczywiście tej sake, którą sobie przywiozłam z Japonii, ale to już mówiłam, więc nie będę się powtarzać, więc można, jeżeli się poszuka dobrze, to naprawdę można. A teraz przechodzimy dalej. Ja bardzo lubię katsuoboshi. To są suszone płatki tuńczyka bonito. Ja mam dwa rodzaje, ja Wam pokażę tutaj. To jest taki jaśniejszy, a tutaj mam taki ciemniejszy w takich większych, grubszych płatach. Ja z reguły wykorzystuję katsuoboshi do gotowania domowego dashi albo do dekorowania i przyprawiania okonomiyaków. Moja córka sobie nie wyobraża okonomiyaków bez katsuoboshi, bardzo lubi. Później takie ugotowane już katsuoboshi też możecie po prostu wykorzystać do przyprawienia ryżu. Naprawdę nie wyrzucajcie, przyprawcie sobie takie katsuoboshi ugotowane odrobiną sosu sojowego i naprawdę to jest świetny dodatek do ryżu. A jeżeli chodzi o dashi, no to ja mam też taki tutaj substytut na dni, kiedy nie chce mi się gotować, a takie dni też się zdarzają, więc mam takie dashi granulowane, takie dashi w proszku. Myślę, że raz na jakiś czas można sobie takim substytutem życie ułatwić, po to to jest na rynku, żeby skorzystać. I jeżeli chodzi też o dashi, no to przyda Wam się kombu. Ja mam tutaj kombu w takiej formie już niteczek cieniutkich. Też bardzo fajne, wygodne, polecam. I kolejny, jak dla mnie, absolutny must have produktów japońskich w kuchni to są te kostki do curry. Jak widzicie, ja mam tutaj różne rodzaje. Tutaj wersja taka bardziej ostra, tutaj łagodniejsza, aczkolwiek dla mnie ta wersja ostra w ogóle nie jest ostra, no ale cóż, tak już mam. Jest jeszcze taki rodzaj kostek, taki rodzaj kostek i jeszcze taki. A tutaj mam gotowe kostki do białego gulaszu japońskiego. Ja robiłam też u mnie na kanale, więc gdzieś Wam tam podlinkuję na górze link, jeżeli będziecie chcieli zrobić. Można też zrobić bez tych kostek, ale wiecie, czasami się warto posiłkować, jak nam zależy na czasie.
Po ilości już widzicie, że u mnie w domu miso lubimy. Ja już po przełożeniu z opakowania właśnie trzymam sobie w takim szklanym pojemniku, w lodówce. Więc miso koniecznie. Tutaj taka wersja już od razu płynna, więc łatwiej troszkę ją przygotować. Można zabrać takie opakowanie na przykład do pracy, zalewacie gorącą wodę i macie pyszne miso. A jeszcze, żeby było łatwiej, to widzicie, mam też takie miso w saszetkach. Tutaj w tych saszetkach są liofilizowane glony wakame i tam jest jeszcze frytowane tofu, a w tych saszetkach jest miso. Więc też takie fajne, do torebki wrzucacie i macie głoda jakiegoś, to szybciutko miso macie gotowe. Nie wiem, czy wiecie, że Japończycy kochają makarony. Wcale nie kochają bardziej ryżu od makaronów, tylko są po prostu makaroniarzami, więc musi być udon. Ja też udon robiłam taki domową recepturę, więc podlinkuję Wam ten przepis. Myślę, że też będziecie się dobrze bawić przy robieniu tego makaronu, bo tam się depta i w ogóle jest fajnie. Tutaj jest gryczana soba, naprawdę super. Ja bardzo lubię po prostu sobę z odrobiną nori i sosem mentsuyu i po prostu jest bajka jedzenie. Mam też udon w wersji mrożonej. Na szybkęsa wyciągnęłam właśnie z zamrażarnika, żeby Wam pokazać, że jest też w takiej formie udon. Makaronu ramen nie mam tutaj, bo makaron ramen, jak wiecie, robię sama, więc też u mnie na kanale możecie znaleźć przepis. Naprawdę warto czasami popróbować. Nie wiem, czy Wam się będzie chciało taki makaron robić, ale jeżeli tu są jacyś pasjonaci, którzy chcą poświęcić więcej czasu, żeby mieć taki domowy makaron, to jak najbardziej zapraszam. Super smak i naprawdę duża satysfakcja. Tutaj mam panko. Ja sobie teraz już nie wyobrażam w kuchni używania innej bułki do panierowania jak panko. Tutaj próbowałam drapać, ale mi nie wyszło. 21 zeta kosztowało już. Tajemnica jest rozwiązana. Więc myślę, że jeżeli będziecie często gotować japońskie dania, to kupcie sobie jak ja takie właśnie duże, kilogramowe opakowanie i naprawdę ani się nie obejrzycie, jak będziecie kupować kolejne. I jeżeli tutaj są jacyś fani anko pasty z czerwonej fasoli, no to odwrócę dla Was tutaj to opakowanie. Tutaj już mam taką gotową pastę z czerwonej fasoli, już doprawioną cukrem, od razu do deserów. Też można kupić w takiej formie, ale jeżeli chcecie się pobawić, to też możecie taką pastę zrobić samemu. Ja robiłam na kanale i nie mogłabym pominąć japońskiej musztardy. Ona jest w środku właśnie w takich tubeczkach. Bardzo fajne, wygodne do przyprawiania. Kolejny Składnik to jest olej sezamowy z chili. Naprawdę jest ostry. Jak na japońskie standardy ostrości, no to powiem Wam, że tutaj się popisali. I nanami togarashi. Ojejku, coś mi się tutaj z tym olejem. No zaraz łapę umyję. I w takiej formie tutaj, nie wiem, może od tej strony Wam pokażę, jak to wygląda. Właśnie nanami togarashi do przyprawiania ramenu, udonu. Naprawdę super w takich fajnych buteleczkach. Nie możemy zapomnieć też o tofu. To jest akurat organiczne tofu, bardzo smaczne, polecam. Ale oczywiście u nas też już można w sklepach kupić bardzo dobrej jakości tofu, zarówno takie jedwabiste, jak i takie bardziej zwarte, więc fani tofu łączcie się, czyli łączymy się, bo ja jestem wielką fanką tofu. Absolutnie nie mogę pominąć shitake. Ja z reguły kupuję shitake właśnie suszone, one mają więcej tak naprawdę aromatu. Ja korzystam właśnie z shitake, jeżeli chcę doprawić jakąś zupę, żeby wydobyć więcej umami, albo żeby sobie zrobić taki po prostu bulion dashi na bazie tylko shitake. Naprawdę jest super, polecam. Później takie już namoczone grzybki shitake można sobie zamarynować w słodkim sosie sojowym i są super do sushi. I tutaj mam wielką pakę mochi, ciastek ryżowych. Ja bardzo lubię mochi. Tutaj chcę Wam pokazać, jak wygląda. To jest taka kostka. Można sobie ją ugotować i dodać na przykład do zupy i wtedy macie takiego kleistego, smacznego glutka. A tutaj jest pokazane, że można też ugrillować albo upiec w piekarniku i wtedy na zewnątrz macie taką chrupiącą skórkę, a w środku są takie ciągnące. Jak przyprawicie sobie sosem sojowym, no to po prostu jest taka pycha. Nie wiem, ja teraz tak opowiadam, opowiadam, już coraz bardziej zaczynam być głodna, ale wiem już, co dzisiaj będę robić, więc... I oczywiście nie można pominąć imbiru. Imbir w japońskiej kuchni jest bardzo często wykorzystywany. Ja zawsze mam w lodówce przynajmniej taki kawałek. Jest jeszcze oczywiście imbir marynowany do sushi i beni shoga, czyli taki imbir piklowany. On jest taki dosyć kwaśny i słony. Dodając go można przełamywać po prostu takie bardziej delikatne danie, jeżeli chcemy dodać im takiego kopa. To są takie niteczki, paseczki, można bardziej powiedzieć, imbiru marynowane, naprawdę pyszne. Nie mam tu niestety imbiru do sushi. Tu mam natto. Ja akurat jestem we frakcji osób, które kochają natto. Jest też frakcja, która go nienawidzi ze względu na zapach i w ogóle na jego taką ciągnącą konsystencję, ale wiecie, co kto lubi. Ja mam tutaj natto w wersji suszonej. Nie wiem, czy tutaj będzie widać. To są takie Suszone ziarenka, albo czekajcie, to się będziemy rozdrabniać. Tak wygląda suszone natto. Ja lubię do piwka takie suszone natto, albo wymieszać z gorącym ryżem i też jest dodatek taki zdrowy. Natto ma bardzo dużo błonnika i w ogóle wszelkich innych dobrych składników, więc kochajcie natto. Nie mam tutaj takiego natto niestety świeżego, bo ciężko jest kupić akurat w sklepach takie natto, a szkoda, bo byłabym konsumentem numer 1. I tutaj są takie bardziej ciekawostki, ale stwierdziłam, że Wam też pokażę takie ciekawostki. To są takie upiększacze bento. Ja otworzę może jedną paczuszkę z Doraemonem. Można zrobić bento dzieciakowi do szkoły, albo nie tylko dzieciakowi, przecież nie tylko dzieciaki lubią ładne rzeczy. I tutaj oczywiście wiadomo, dla kogo było zakupione. To są takie kolorowe posypki do ryżu. Można wymieszać z ryżem i możecie mieć żółty, zielony, czerwony, fioletowy i różowy. Ja z reguły korzystam z takich foremek. Tak naprawdę te foremki są do jajek, ale jak wymieszacie ryż właśnie z którąś z tych torebeczek i umieścicie tutaj w tym opakowaniu i otrzymacie jakieś 10 minut, to potem na talerzu ląduje właśnie taki samochód, albo taki króliczek, albo taka rybka, no i w ogóle jest wesoło. Mam też taki gadżet do robienia właśnie takiego misia cudownego. Się po prostu ładuje ryż do środka, potem trzęsiemy i na talerz wylatuje taki misiu. Oczywiście kupiony jest w Daiso. Daiso to po prostu jest skarbnica wszelkich cudowności. Ja jak wchodzę do Daiso, to znaczy nie wchodzę teraz, bo nie mam jak, ale jak jestem w Japonii, to i wchodzę do Daiso, no to sorry, nie mam mnie jakiś czas i wychodzę oczywiście obładowana, wchodzę po jedną rzecz, a wychodzę z dwoma reklamówkami. Także jeżeli się wybierzecie do Daiso, no to się przygotujcie właśnie na takie przygody. Jak już jestem przy gadżetach, tak przeszłam z produktów do gadżetów, a niech tam. To pokażę Wam też oczywiście kupione w Daiso. Mam tutaj takie foremeczki do robienia onigiri w dwóch rozmiarach. Ładujemy ryż, później dociskamy i tutaj cyk i wylatuje piękny trójkącik, więc jak tylko będziecie mogli gdzieś kupić, bo to nie tylko w Japonii można kupić, trzeba po prostu poszperać w sklepach, to naprawdę to jest coś, co Wam się przyda. Mam też taki malutki moździerz, to jest fachowa nazwa suribachi. Ja sobie tutaj świeżo uprażony sezam dodaję i odrobinę sosu sojowego i sobie robię taki domowy dressing i sobie robię taki też klimat. Czuję się, jakbym była w Japonii.
I wracając do tych posypek, no to też muszę Wam pokazać, że w Japonii są bardzo popularne furikake, czyli takie posypki do ryżu. Ja mam tutaj akurat z prażonym czosnkiem i mam taki z wasabi. Ja Wam pokażę, bo mam akurat otwarte, jak to wygląda w środku. No. I tak wygląda. Gotujecie sobie ryż, posypujecie takim furikake, do tego jajeczko sadzone i po prostu palce lizać. I ostatnia rzecz, którą Wam chcę pokazać, to jest mąka ryżowa do deseru Shiratama. Tak się chyba nazywa dokładnie. Tak, chyba tak. Czekajcie. Mam ściągę. Shiratama dokładnie. I ja się zaciekawiłam tym produktem po obejrzeniu takiej naprawdę pojechanej produkcji na Netflixie Kantaro, sprzedawca, który kochał słodycze. Myślę, że <laughs> dla odmurzenia polecam serdecznie, ale jest naprawdę specyficzny. Myślę, że będzie ta produkcja też miała swoich fanów. Także polecam serdecznie. A teraz już kończę. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się do czegokolwiek w życiu przyda, bo mnie na pewno. Będę mogła się cofać czasami, zobaczyć, co miałam, a czego już nie mam i co trzeba kupić znowu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam dużo zdrowia przede wszystkim. Mam nadzieję, że osoby, które są nowe tutaj na kanale, zasubskrybują go, dacie łapkę w górę i zmotywujecie do dalszego nagrywania. A teraz no co? Pa, pa!